Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Aktualizacja, 14 stycznia 2022, 4:34 est opublikowano, 4 stycznia 2022, 23:05 jest zima powoduje wiele zmian w usługach konserwacji samochodów, zwłaszcza jeśli mieszkasz w stanie, w którym panują ekstremalnie niskie temperatury. W tym sezonie płyny samochodowe zachowują się inaczej i często wymagają wymiany na specjalne płyny na niskie temperatury. Olej silnikowy jest jednym z najważniejszych płynów w silniku i w okresie zimowym może się zepsuć, powodując utratę zdolności smarowania i ochrony metalowych części wewnątrz silnika. Dlatego też wiele osób wymienia olej częściej w okresie zimowym, aby chronić silnik przed zimowym zużyciem. Jak często należy wymieniać olej zimą? Wymiana oleju silnikowego w samochodzie przed nadejściem zimy jest bardzo ważna. Gdy jest zimno, olej staje się coraz gęstszy, co utrudnia obracanie się silnika. Prowadzi to do zapotrzebowania na więcej energii z akumulatora i rozrusznika. Innymi słowy, olej 5W30 ma wyższą lepkość niż olej 20W50. Załóżmy, że latem i w cieplejszych miesiącach używasz oleju 20W50. W takim przypadku konieczna będzie zmiana oleju na 5W30 lub olej o podobnej lepkości w chłodniejszych miesiącach, aby samochód działał płynnie. Jeśli używasz tradycyjnego oleju silnikowego, należy go wymienić przed zimą i co 3000 mil. Zaleca się również wymianę filtra oleju przed nadejściem niskich temperatur. W przeciwnym razie kwas i woda ze starego paliwa staną się niebezpieczne dla silnika w ujemnych temperaturach. Możesz być zainteresowany.